Cześć, witam Cię na moim kanale Burleska od kuchni. Ja nazywam się Madame de Minou i będę Twoją przewodniczką po świecie burleski. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam co nieco o burleskowych włosach. Miał wyjść jeden odcinek o pielęgnacji i stylizacji, ale jest tyle materiału, że zupełnie przypadkiem zrobiły się z tego dwa odcinki, więc dzisiaj będzie tylko o pielęgnacji, która jest niesamowicie ważna w tym, jak włosy wyglądają później na scenie oraz po prostu w życiu, a za tydzień opowiem Wam co nieco o stylizacji. Zaczynamy! Dla mnie osobiście włosy są jednym z najmocniejszych środków wyrazu w ogóle Twojej osobowości. Są dla mnie szalenie ważne, dlatego też dużo uwagi na co dzień, w codziennej pielęgnacji, jak i chwilę przed występem poświęcam na ich ułożenie i na po prostu pracę nad nimi. I dzisiaj chciałabym się podzielić z Wami swoimi trikami, które sprawiają, że mój rudy cały czas jest rudy i raczej rudy już pozostanie. I też nie będą to praktyki przeznaczone tylko dla osób występujących, ale tak naprawdę dla każdej osoby, która chce zadbać o jakość i zdrowie swoich włosów. Włosy to dokładnie taka sama część ciała jak wątroba, serce, oczy, mózg czy cokolwiek innego. Różnica między nimi polega tylko na tym, że włosy są na zewnątrz, a reszta narządów jest w środku. Więc jeżeli boli Cię wątroba, idziesz do lekarza. Jeżeli bolą Cię oczy, coś jest nie tak z oczami, idziesz do okulisty. Jeżeli bolą Cię stawy, kości, cokolwiek, idziesz z tym do specjalisty. Więc jeśli bolą Cię, w cudzysłowie, włosy, coś się dzieje z nimi nie tak, zdecydowanie odradzam samodzielne leczenie się substancjami z drogerii czy z aptek. Jeżeli coś jest nie tak, idź do lekarza. Lekarz od włosów to trycholog i leczy takie objawy jak na przykład nadmierny łupież czy wypadanie włosów. Więc jeśli jest problem natury zdrowotnej, nie eksperymentuj, idź do lekarza. Bez tego, bez zdrowych włosów nie będzie żadnej pięknej fryzury. Tak naprawdę podstawą w dobrym, zdrowym, ładnym wyglądzie włosów jest ogólnie zdrowy tryb życia, czyli ruch, dobra dieta, odpoczynek. Jeśli trzeba, to odpowiednia suplementacja, a dopiero później, kiedy włos jest zdrowy, można robić z nim różne fajne cuda. Zaczynamy u podstaw. Przy odpowiednio zbilansowanej diecie tak naprawdę niczego Twoim włosom nie powinno brakować. Wszystko, czego one potrzebują do prawidłowego wzrostu, znajdą w zdrowych produktach. Na pewno nie znajdą tego w produktach typu fast food, więc to ogólnie odradzam, bo niczemu to tak naprawdę nie służy.
Ale jeśli chcemy naprawdę zadbać faktycznie o to, aby włosy miały budulec i miały ten naturalny blask, to polecam suplementację witaminą B6. Witaminę B6 znajdziecie w takich produktach jak na przykład soczewica, pistacja, słonecznik, sezam, chili, czosnek, estragon, bazylia i mięta. Witaminę B6 można także znaleźć w tabletkach. Często współpracuje ona z biotyną. Biotynę sama przyznam, że biorę regularnie i doskonale mi się sprawdza. Po miesiącu zobaczyłam pierwsze efekty zarówno w rzęsach, jak i we włosach, jak i we wzmocnieniu paznokci. Więc biotyna może nie należy do najtańszych suplementów, ale z czystym sercem mogę polecić biotynę jako codzienną suplementację właśnie w kwestiach urodowych. Druga sprawa to olejowanie włosów. Włosy olejujemy na dwa sposoby. Albo od środka, albo od zewnątrz, a najlepiej i odtąd, i odtąd. Od środka włosy olejujemy na przykład łososiem lub awokado. Sałatka łosoś i awokado to jest jakieś mistrzostwo, po prostu uwielbiam to połączenie. Moje włosy też je uwielbiają. Jeśli chodzi o olejowanie kosmetyczne od zewnątrz, raz w tygodniu zawsze stosuję maskę z oleju kokosowego. Ale to nie jest w stylu, o, wytrę sobie w dwie końcówki i za 15 minut zmyję. Nie. Jak olejować, to olejować do końca, po całości. Olej kokosowy znajdziesz w każdej kuchni, a jak nie w kuchni, to w Biedronce. Zwykły, najprostszy olej kokosowy do smażenia jest fantastycznym kosmetykiem na włosy. I teraz ważne. Olej kokosowy z Biedronki będzie kosztował 10 zł za litrowy słoik. Olej kokosowy z drogerii będzie kosztował 20 zł za słoiczek 100 mililitrów. <laughs> Te oleje się kompletnie niczym nie różnią, poza etykietą producenta, że jeden można stosować na włosy i na skórę, na ciało, a drugi jest do smażenia. Kompletnie nie ma między nimi różnicy, nie ma sensu kupować olejów w drogeriach. Idźcie do Biedry czy do jakiegokolwiek spożywczaka i tam zaopatrzcie się w duży słój oleju kokosowego. Starczy to Wam na bardzo, bardzo, bardzo długo, a i w kuchni można kotlety na nim usmażyć. Jakiś czas temu odkryłam kolejne świetne zastosowanie oleju kokosowego jako kosmetyk. Olej kokosowy jako preparat do demakijażu sprawdza się wybitnie. Szczerze mówiąc, żaden płyn micelarny, dwufazowy, jakikolwiek, nie zmywa, nie rozpuszcza kosmetyków kolorowych tak dobrze jak olej kokosowy. Mało tego, oczywiście ma też właściwości nawilżające dla skóry, więc jeżeli stosujemy olej w demakijażu, to od razu skóra sobie bierze z niego co najlepsze. Nie jestem przekonana, czy to będzie odpowiednie rozwiązanie dla osób o skórze przetłuszczającej się, To już pytanie nie do mnie, tylko do kosmetologa, dermatologa, ale na pewno osobom skórze normalnej, wrażliwej lub suchej nie zaszkodzi. Jak olejować włosy olejem kokosowym? Ja to robię zazwyczaj wtedy, kiedy nie muszę wychodzić z domu przez cały dzień. Można to robić także na noc. Polega to na tym, że kładziesz naprawdę bardzo grubą warstwę oleju na włosy. Nie tylko na końcówki. Ja kładę praktycznie od 3 cm od skóry na całą długość włosów. I to też nie wcieram, tylko biorę naprawdę dużą ilość tego oleju i delikatnie wmasowuję ruchem wygładzającym łuskę, nie wcierającym. Tego ruchu w ogóle nie powinno istnieć w pielęgnacji włosów. W ogóle zapomnijcie o takim pocieraniu, to w ogóle nie powinno istnieć. I tak właśnie nakładając olej, całą głowę sobie pokrywamy tym olejem, zawijamy włosy w ręcznik, można podgrzać suszarką włosy, żeby łuska się otworzyła, żeby ten olej wszedł do środka i zrobił robotę w środku, a nie tylko na zewnątrz. I tak sobie chodzimy. Cały dzień, 12 godzin. Można też w tym iść spać. Bardzo fajne efekty są, jak się w tym pójdzie spać, rano wstajesz, tylko później faktycznie trzeba umyć włosy i to 3 razy. To jest chyba jedyna wada. Nie, dobra, są dwie wady. Pierwsza to jest właśnie trzeba umyć włosy 3 razy, bo gwarantuję Wam, że pierwsze i drugie umycie będzie takie mocno niepewne. Jak za trzecim razem umyjesz włosy, cały ten olej już zejdzie i zobaczysz miękkie, błyszczące włosy, tylko olej potrzebuje czasu. I to jest druga wada. Nie jest to metoda na klik, na hop, jak kredyt w banku na klik, tylko to jest metoda, która wymaga czasu, żeby ten włos miał czas się otworzyć, żeby on miał czas, żeby wchłonąć te wszystkie dobre substancje, no a później, żeby się mógł zamknąć. Olejowanie w taki sposób to jest metoda faktycznie, jak masz taki dzień na domowe spa albo na noc się kładziesz po prostu spać w turbanie. W codziennej pielęgnacji olejowanie może odbywać się też na poziomie kosmetyków z olejami. Wszelkiego rodzaju odżywki czy szampony z różnymi olejami są jak najbardziej ok, też coś tam pewnie dadzą, ale ja jestem zwolenniczką oleju samego w sobie, w czystej postaci. Olej arganowy, Złoto Maroka, to jest jedna z najlepszych rzeczy, jakie mogą się przytrafić Twoim włosom. Olej arganowy sprzedawany jest w takich małych buteleczkach. Jego wystarczy jedna kropla na krótkie lub średniej długości włosy, 2-3 krople na włosy dłuższe, czyli do ramion albo dalej. Ja stosuję olej arganowy po umyciu i po wysuszeniu włosów. To znaczy, kiedy włosy są suche mniej więcej na 90 lub na 100%, 3 kropeleczki I wetrzeć, też nie w ten sposób, tylko wetrzeć, wmasować we włosy, żeby olej został rozprowadzony równomiernie, ale tutaj z kolei już tylko na końcówki. Jeżeli damy je wyżej, od nasady głowy, wtedy włosy będą wyglądały na przetłuszczone, a to nie zawsze jest dobry pomysł. Olej arganowy może nie należy do najtańszych, na pewno nie jest tak tani jak olej kokosowy, ale uwierzcie mi, że jest mega wydajny, robi bardzo dobrą robotę i szczerze mówiąc w mojej kosmetyczce jest zawsze. Ja nie jestem zwolenniczką zbyt dużej ilości chemii w ogóle w życiu, na ciele, na włosach, na twarzy. Raczej mam takie bardziej minimalistyczne, wręcz nawet można powiedzieć ascetyczne podejście do kosmetyki i też nigdy nie mogłam zrozumieć, dlaczego na wszystkich tutorialach, szczególnie właśnie vintage'owych, pin-upowych, laski potrafią kłaść na włosy na przykład 6 produktów, 7 produktów. Pasta, pomada, puder, lakier, spray, coś tam jeszcze. I myślę, Boże, po co to wszystko? Przecież to jest jedna wielka skrupa. A oczywiście tam o to im chodzi. Ja nie lubię, <laughs> dlatego moje kosmetyki do włosów są jednak w dużo mniejszej ilości. Pierwsze, na co trzeba zwrócić uwagę, to jakość przed ilością. Wolę wydać 100 zł na szampon, który starczy mi na rok, a będzie dobrej jakości, niż kupować co 3 tygodnie jakiegoś drogeryjnego śmiecia. Ani to nie ekologiczne, bo plastik zalewa kosmos, ani to ekonomiczne, bo małe opakowania są droższe. I znowu nieekonomiczne, ponieważ szampony drogeryjne są dużo słabszej jakości. Trzeba ich więcej dać na włosy, żeby osiągnąć pożądany efekt. Po prostu, żeby umyć włosy, tak, żeby on się odpowiednio spienił i żeby odpowiednio oczyścił zdjął wszystkie zanieczyszczenia. A szampony profesjonalne wystarczy parę kropel, jedno mycie, jak trzeba to drugie i ilość produktu jest dużo mniejsza niż w przypadku kosmetyków drogeryjnych. Dlatego szczerze mówiąc, ja odradzam popularne marki drogeryjne. One kuszą ładnymi zapachami, one kuszą fajnymi reklamami, ładne opakowanie, ładny kwiatek na buteleczce. Tylko co ci po kwiatku, kiedy po pierwsze wydasz na niego kasę, po drugie zanieczyścisz planetę kolejnym plastikowym opakowaniem kupowanym co miesiąc, po trzecie zanieczyścisz drugi raz planetę ilością kosmetyku wlewanego do ścieku. A tak naprawdę jedyne, co się tym porządnie oczyści, to Twoja karta. Ja używam kosmetyków fryzjerskich, biorę je z hurtowni fryzjerskich. Dwie marki chętnie polecę. Są to L'Oreal Professionnel, ta seria Expert, gdzie są też różne rodzaje tych szamponów, ale do każdego rodzaju włosów z każdym działaniem znajdziesz odpowiednią serię dla siebie. Ja używam tej żółtej, nie pamiętam jak się nazywa, ale Tak się nazywa. <laughs> Są to szalenie wydajne rzeczy, nie są na pierwszy rzut oka tanie, bo faktycznie jeśli znajdziecie te produkty w sklepach internetowych, gdzie mają też swoje marże, to cena może trochę zwalić z nóg, ale jeżeli przeliczy się to na wydajność i na czas, na jaki starczy Wam ten produkt, to naprawdę okazuje się, że szampon kosztuje tyle samo, co takie małe 200-litrowe coś z drogerii, albo i nawet mniej. Ja pamiętam, kupiłam kiedyś szampon litrowy i starczył mi na rok. To jest naprawdę mega wydajność. I druga marka, Kerastase. Jeszcze droższy, jeszcze lepszy i jeszcze bardziej wydajny. To jest takie, jakbyście poszli do wiedźmy i powiedzieli: pani wiedźma, ja poproszę jakiś eliksir na piękne włosy, to pani wiedźma daje wam Kerastase, a za to chce waszą duszę. A Kerastase nie chce waszej duszy, tylko Kerastase chce kartę kredytową wyczyścić wam do zera. Kerastase jest bardzo drogi, no ale jak już płaci się, to wiadomo, za co się płaci, bo Kerastase to jest naprawdę no taka najwyższa półka. Dostępna, ogólnodostępna w sklepach, w internecie można zamówić. Też zanim wybierzemy się do sklepu internetowego czy jakiegokolwiek innego sklepu po zakup odpowiednich kosmetyków do włosów, warto byłoby sprawdzić, jakie naprawdę Twoje włosy mają potrzebę. Wiadomo, każda z nas jest inna, każdy z nas jest inny i każda nasza głowa ma inne potrzeby. Moje włosy mają bardzo dużą potrzebę bycia odżywianym, ale jednocześnie fajnie byłoby, żeby zachowywały mój naturalny, robiony co miesiąc w salonie rudy kolor. Potrzeby włosów zmieniają się także z wiekiem, zmieniają się ze zmianą stylu życia, zmieniają się praktycznie całe życie. Więc raz na jakiś czas warto zweryfikować potrzeby swoich włosów i to u specjalisty, ale naprawdę specjalisty. Nie u fryzjera po weekendowym kursie strzyżenia, tylko u osoby z wiedzą na temat skóry, na temat włosów, na temat pielęgnacji. Niech to będzie naprawdę dobry fryzjer z doświadczeniem. Niech to będzie nawet trycholog, niech to będzie lekarz, który podpowie, jak można jeszcze pomóc Twoim włosom wyglądać fantastycznie. Niektóre salony kosmetyczne mają też taką usługę jak na przykład diagnoza stanu skóry głowy, diagnoza włosa. Oczywiście to jest troszeczkę pic na wodę, bo wiadomo, że im chodzi trochę o to, żeby powiedzieć, jaki masz problem, a potem wcisnąć Ci serię produktów, żeby ten problem zniwelować. No, marketing, tak? Niektórzy się na to złapią, niektórzy się na to nie złapią. Warto jest wiedzieć, czego włosy potrzebują, żeby dać im to, czego one chcą. Wtedy one się odwdzięczą byciem po prostu ozdobą, a nie utrapieniem.
O kosmetykach do stylizacji powiem w następnym odcinku, bo też jest ich sporo. Natomiast jeszcze jedna rzecz w kwestii kosmetyków do pielęgnacji. Mówi się, żeby odżywkę używać za każdym razem po myciu, a maskę na przykład raz w tygodniu. Ja mam trochę inne proporcje, bo odżywek nie używam absolutnie wcale. Używam zdecydowanie bardziej skoncentrowanych odżywek i nie powiem, żeby jakoś wybitnie obciążało mi to włosy. Maskę stosuję jak odżywkę, pewnie tutaj się pojawią głosy, że może nie powinnam, no ale wydaje mi się, że moim włosom jest z tym dobrze. A właśnie raz w tygodniu jako maska stosuję kurację z oleju kokosowego. Efekty są no chyba jak widać. Mówi się, że częste mycie skraca życie. To powiedzenie znacznie traci na swoim wyrazie, kiedy wsiądziesz w pierwsze ciepłe majowe dni do komunikacji miejskiej i poczujesz zapach narodu. O ile kąpiel, mycie ciała jest po prostu podstawą podstaw, bazowych podstaw, baz, podstaw higieny i pielęgnacji, o tyle włosy nie do końca. Wiele osób myje włosy za każdym razem, kiedy idzie się kąpać po prostu pod prysznic. Ja tak nie robię. I tu się Wam muszę przyznać do tego, że kiedy żyliśmy w normalnych czasach bez, to większość moich zabiegów pielęgnacyjnych, których nie robi się na co dzień, czyli na przykład kosmetyczka, paznokcie, fryzjer, w sensie farbowanie, odświeżanie naturalnego koloru. Te wszystkie zabiegi dopasowywałam sobie do swojego grafiku pokazów. To znaczy, że jeżeli na przykład średnio chodzę do kosmetyczki co 4 tygodnie, to jeśli na przykład za te 4 tygodnie, kiedy miałabym pójść, nie zbliża mi się żaden pokaz, mam tydzień luzu, no to przesunę wizytę kosmetyczki tak, żeby na świeżo być właśnie odrestaurowaną bezpośrednio na występ. I jako że wtedy kiedyś żyło nam się lepiej niż nam się żyje teraz i występów naprawdę było dużo, to ten cykl zawsze się sprawdzał. I tak samo miałam z włosami. Tu Wam się przyznam, raczej nie myłam włosów, jeśli nie miałam pokazu. A że często się zdarzała albo sesja, albo pokaz, albo impreza, albo warsztaty czy cokolwiek. Więc tak naprawdę siłą rzeczy myłam i stylizowałam włosy średnio 2 razy w tygodniu. Pomyślcie, ojej, co za brudas. Nie. Jeśli się do tego przyzwyczaisz, jeżeli przyzwyczaisz do tego swoje włosy, to one się odwdzięczą i one same przystosują się do tego systemu. Mi mycie włosów starczy spokojnie na 3, 4 dni. Jako nastolatka miałam dosyć silną potrzebę mycia włosów codziennie lub co drugi dzień, bo miałam uczucie, że są brudne, że są przetłuszczone, że są oklapnięte i jakieś takie ogólnie nieświeże, więc mordowałam je codziennie wieczorem, szampon, odżywka, suszara, szampon, odżywka, suszara i nie byłam w stanie zrobić inaczej. Po prostu jeżeli nie umyłam włosów, to czułam, że to jest jejku, wszyscy widzą, że jestem jakaś nie bardzo i że moje włosy są też jakieś nie bardzo, a tak naprawdę włosy były ok, tylko to jest poczucie w głowie, więc jeżeli to pokonasz, to już będzie dużo łatwiej. Teraz, jako że trochę żyjemy w zamknięciu, łatwiej będzie przeprowadzić Wam eksperyment, czyli zrób sobie wyzwanie i wydłuż czas niemycia włosów o dzień, o dwa, o trzy. Spróbuj wytrzymać z niemytymi włosami ile się da. Wiem, że <laughs> można się tu śmiać ze mnie, że ojej, co ja proponuję ludziom, żeby się nie myli. No nie, no oczywiście, jak idziesz z kimś na kolację. <laughs> Na kolację, dobre. Zapomniałam przez chwilę, w jakim świecie żyjemy, nie? Jeśli nie masz w planach widywania się z ludźmi, to spróbuj, zobacz, jakie będą efekty. Po tym wydłużonym czasie bez mycia włosów umyj je i powtórz. Nie wydłużaj już tego czasu, ale jak wytrzymałeś 3-4 dni, to znowu kolejne 3-4 dni. Gwarantuję Ci, że za drugim razem włosy przetłuszczą się znacznie mniej i będą wyglądały znacznie lepiej tego czwartego dnia niż za pierwszym razem. Jeżeli zachowasz systematyczność, to uwierz mi, że nawet nie będziesz chciał, nie będziesz miał potrzeby mycia włosów tak często. W zachowaniu ładnej struktury włosa ważna jest też technika mycia. W internecie znajdziecie całą masę różnych poradników, jak myć włosy, jak dbać o nie. Ja Wam je teraz skrócę do minimum. Nie szarp, bądź delikatna, delikatny i traktuj je jak skarb. Włosy nie są unerwione. Jeżeli potraktujesz źle swoją skórę, która jest unerwiona, to od razu będziesz wiedział, że o nie, tak źle i mocno nie robimy. Gdyby twój włos mógł mówić, to na pewno nakrzyczałby na mnie za używanie lokówki tak często, no ale na szczęście nie może. Ale gdyby mógł, to na pewno nakrzyczałby na ciebie za mocne pocieranie, za szarpanie i za gwałtowne rozczesywanie. W kwestii mycia tak naprawdę dla mnie najważniejsze jest kolejność ciepła, zimna woda, czyli po umyciu delikatnym włosów, po spłukaniu szamponu podgrzewamy temperaturę, otwieramy łuskę, maseczka, zawijamy w turban, siedzimy dłużej niż mówi producent. Ja potrafię siedzieć z maseczką na włosach nawet pół godziny, w tym czasie robię sobie coś innego, zazwyczaj przeglądam inspiracje do peniwarków.
I'm too sexy for my love.
Albo robię zupełnie inne jakieś ciekawe rzeczy w wannie. W wannie też się dużo fajnych rzeczy robi. I dopiero po tej pół godziny spłukujesz odżywkę, maskę, domykając łuskę zimną wodą.
W międzyczasie warto też rozczesać włosy grzebieniem z szeroko rozstawionymi zębami. To jest ważne, żeby to nie był żaden dziwny grzebień, który ma naćkanych tych zębów jak jeż, tylko taki chtrz, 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 żeby tam było dużo miejsca, żeby mokry włos nie został zniszczony. Po domknięciu łuski wycisnąć włosy delikatnie, owinąć ręcznikiem, tylko też miękkim ręcznikiem i nie pocierać, ja to będę powtarzać do znudzenia, bo wiem, że to jest odruch, tylko wyciskać wodę z włosów w ręcznik. Najlepiej jest oczywiście pozwolić włosom wyschnąć naturalnie na powietrzu, nie używać suszarki, suszarka niszczy. Kiedy włosy są już trochę podeschnięte, kropla złota Maroka i lecimy dalej ze stylizacją. Nie ma co ukrywać, że najważniejszą kwestią we włosach są niestety ale geny. Jak nie masz z natury pięknych, długich, falujących włosów, no to choćby skały srały, nie będziesz miała takich naturalnych. Jeżeli nie masz tego w genach, no trudno, no życie. Nie zmienia to jednak faktu, że o włosy warto dbać, warto dawać im budulec, warto suplementować. Na pewno efekt jakiś będzie. Może nie będzie tak zniewalający jak na reklamach Pantene Pro-V, gdzie ludki na green screenach machają kijami z włosami. To jest świetne, jak się kręci reklamy szamponów. Zobaczcie!
Do kręcenia tej sceny potrzebni są ludzie z kijami lub metalowymi pałąkami, którzy ubrani są w kombinezony tego samego koloru co tło.
Genialne, nie? A potem my idziemy do drogerii i wydajemy 30 zł na buteleczkę szamponu, który nic nam nie daje. Więc jeśli naprawdę chcesz skupić się na poprawie jakości i wyglądu swoich włosów, to musisz pamiętać, że nic nie dzieje się też z dnia na dzień. Chyba że Kerastase się dzieje może z tygodnia na tydzień. Ale zmiana diety, ogólnie poprawa stylu i jakości życia, odpoczynku, snu, ruchu, diety, to wszystko wpływa, ale to nie wpłynie od razu. Ja pierwsze efekty brania biotyny zaczęłam widzieć po miesiącu, a dbam o włosy dosyć mocno i dużo uwagi pracy w to wkładam, więc myślę, że radykalne zmiany będą też widoczne mniej więcej po miesiącu, kiedy faktycznie ten włos zdąży już troszeczkę urosnąć. Włosy rosną średnio z prędkością 1 cm na miesiąc. Jeżeli stosujesz wspomagacze, czyli na przykład właśnie biotynka, czy inne suplementy, czy na przykład odżywki na porost włosów, albo takie wcierki, takie sera do skóry głowy, na przykład z czarnej rzepy, no to ten czas może się trochę skrócić i na przykład będą 2 cm na miesiąc. I tak naprawdę te 2 cm to jest od razu do ścięcia. Im szybciej włos urośnie, im szybciej go zetniesz, tym on szybciej będzie na całej swojej długości ładny i zadbany. A ładny i zadbany włos, powtórzę, jest bazą każdej fryzury. Wszystko jedno, czy retro, czy nie retro, czy na scenę, czy na co dzień. Bez zdrowego włosa każda fryzura będzie wyglądała słabo. Narzędzi do stylizacji, do pielęgnacji włosów jest cała masa i to się też kwalifikuje na zupełnie oddzielny odcinek. Na ten moment moja kolekcja jest chyba jeszcze zbyt skromna, żeby się nią jakoś mocno chwalić, ale myślę, że w tym roku uda mi się już tę kolekcję powiększyć do tak okazałych rozmiarów, żeby mogła nakręcić film o tym, jakich narzędzi używać. Co jest ważne w przyborach i kosmetykach, to to, że nie wszystko służy do wszystkiego. I jeżeli użyjesz złego narzędzia do wykonania jakiejś fryzury, to często można zrobić z tego więcej szkody niż pożytku, bo po prostu narzędzie nie działa tak, jak ty chcesz, żeby ono działało. Od tego jest całe mnóstwo tutoriali na YouTubie w kwestii narzędzi, tego jak dobierać narzędzia, jakie techniki do jakiego uczesania. O tym opowiem albo za tydzień, albo w nagraniu w ogóle innym o narzędziach do układania retro fryzur. Podsumowując, gdybym miała ustalić 3 najważniejsze reguły dbania o włosy, to zdrowy styl życia ogólnie, czyli unikanie stresu, wysypianie się, ruch, dieta itd. Olejowanie od środka i na zewnątrz. Od środka łosoś, awokado, ziarna sezamu, słonecznika, od zewnątrz argan, kokos i tak naprawdę inne olejki, które można tak se, o tak se wmiętolić we włosy, tak sobie wmiętolić. Delikatność, czyli podchodzić do nich z miłością, nie szarpać, raczej głaskać niż tarmosić, a na pewno się tym odwdzięczą. No i może czwarte to z tym myciem. I naprawdę tego spróbujcie, bo efekty są niesamowite. Im rzadziej myjesz, tym rzadziej musisz myć. Na dziś to już wszystko. Tak jak się właśnie spodziewałam, zajmie mi 2 odcinki gadanie o włosach, bo niestety, ale zdrowie jest podstawą po prostu dobrego życia i dobrego wyglądu, niezależnie czy ciała, czy włosów, czy czegokolwiek. Nie ma zdrowia, to po co cokolwiek innego. Zacznij od tego, a potem będziemy się bawić w stylizacje, o których opowiem Wam za tydzień. Jeśli podobało Ci się to wideo i masz kogoś, kto chciałby skorzystać, kto może potrzebowałby skorzystać z paru porad włosowych, to udostępnij wideo u siebie, daj łapkę w górę, będzie mi fajnie. I dzwoneczek na dole, to oznacza, że subskrybujesz mój kanał i nie chcesz przegapić żadnych nowości. A z aktualności, moi drodzy, słuchajcie, wracam z kursami burleski. No i szykuje nam się pierwsza po tym całym wielkim nie powiem czym, <laughs> bałaganie, impreza. Znajdźcie mnie na Facebooku, tam będę wrzucać wszystkie aktualności, ale już Wam powiem. Warszawiacy, szykujcie sobie 17 kwietnia na naprawdę dobrą imprezę. A jeśli szukacie prezentu na Dzień Kobiet i na przykład taki szlafroczek chcecie sprezentować ukochanej, albo taki szlafroczek chcecie sprezentować ukochanej, albo takie pasties chcecie sprezentować ukochanej, to zapraszam na atelierminou.pl. Tam znajdziecie dużo pięknych rzeczy, które można ładnie zapakować, wysłać pani i wszyscy się będą cieszyć. Na razie.